Proszę Państwa, wielki pojedynek przed nami. Mamy tutaj kogo? To ty jesteś Duśka?
Zapomniałam.
Pyśka zapomniała. Kto ona jest?
Ja? Ja jestem piech, a ona Rymaniak.
Gutek jest piecha, ona rymaniak. Słuchajcie, dzisiaj na wrotkach wariactwo. Nie róbcie tego w domu, zabraniamy.
A ja jestem Bozią.
A ty jesteś kudłaty, dawaj pięć. I skakuj na trybuny. Słuchaj, trybuny tutaj, kibice tu kibicują, skakuj. Słuchajcie, tam jest bramka Gutka, tam jest bramka, tu jest bramka Nadii. Dzisiaj pojedynek na wrotkach, słuchajcie. Yy... Słuchajcie, my jesteśmy zwariowaną rodziną, wolelibyśmy, żebyście tego nie powielali. Mamy nie ma w domu, to wykorzystamy troszkę moment szaleństwa. Słuchajcie, yy, chciałbym tam tylko powiedzieć, że właśnie przez to, że tato pozwala tutaj cykać piłą, to tak trochę podewastowane to mamy. Słuchajcie, taki mamy jeden kinkiet, a drugi no niestety mamy taki. Ale Gutek obiecał, że co?
Odkupię.
Odkupi, dokładnie, trzymam go za słowo. Patrzcie, szyby w drzwiach powybijane. Ej, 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 ale już spokojnie. Yy, ale nie polecamy tego wam w ogóle. Naprawdę jesteśmy, mówię, zwariowani, my jesteśmy troszkę inni. Kudłaty, na górę, na górę. Idzie pojedynek do pierwszej brameczki. Uwaga.
Czekaj, czekajcie!
Jak piłka dotknie drzwi, to już jest gol. Gotowi?
Czekaj, jeszcze nie!
Dobra. Słuchajcie, tam jest Gutka bramka w, w tamtych drzwiach, a drzwi te y, to jest druga bramka. Yy, Kudłaty, ty tu nie wchodź, bo jak ci przejadą nóżką, to będzie problem. Wskakuj na schody, wskakuj.
Możemy zaczynać.
No, gotowi. Ciach. Jedzie pojedynek. Uwaga. Ale piękny zwód, proszę Państwa. I piętą. Jest jeszcze. Dawaj, dawaj, jedziemy, Nadia. Jest kontra, kontra. Jest kontra i jeden jeden. Kudłaty, co było? Też chcesz piłkę? Proszę bardzo, on jest po pierwszym treningu, proszę bardzo. Dawaj, teraz ty kopaj taty, szybko.
Przepraszam, patrzcie!
Słuchajcie, to już jest późno wieczorem, Kudłaty już jest troszkę ma marudny. To szukaj gumową. Dobra, Guteczek, zostawiamy. Mecz jest...
Dwa jeden.
Nie jest jeden jeden, piątka. Ciach, piątka. Nusia, znajdź mu proszę gumową piłkę. My idziemy otworzyć przesyłeczkę tą, co zaczęliśmy, dobra?
Mogę ja chcę
Idź pomóż mu, to zaraz do nas przyjdziesz, tylko weź zrób, bo widzisz, że marudzi. Skakuj.
To to patrz,
Słuchajcie, kochani, dobra. Jak wiecie, no o wysyłkach, o wyjeździe dzisiaj nie rozmawiamy. Też potrzebujemy odskoczni. Natomiast jedno jest pewne. Kudłaty, Kudłaty, będziesz mi potrzebny do jednej rzeczy. Chodź, będziesz losował boks dla naszego kolegi. Chodź tu, nie, nie, to Kudłaty, on ma szczęśliwą rączkę. Słuchajcie, losujemy boks dla naszego przyjaciela, który nam organizuje w Puszczykowie. Wojtuś, to dla ciebie. Teraz Kudłaty będzie wybierał w jednym i w drugim jest pięćdziesiąt saszetek. Kudłaty, proszę wskazać, który boks jedzie do Wojtusia. Uwaga, ten na pewno?
Tak.
Czyli tu jest legenda?
Tak.
No to piątka. Jak Kudłaty mówi, że jest legenda, to znaczy, że ten Wojtuś boks jest twój. Odkładam go tutaj, kochany przyjacielu. Kasę mamy już na koncie, także dziękujemy ci, boks trafia do ciebie. Kudłaty ma piłeczkę, zaczął grać w piłę od wczoraj. Słuchajcie, trzydzieści sześć miesięcy, najmłodszy nasz sportowiec. Na razie, Kudłaty. Pokaż, jak kopiesz, no, ognia. Patrzcie. Pięknie, jeszcze raz. Dawaj, jeszcze, patrzcie, mam taką... I ognia! Piękny strzał, no i, i, i co, i co? I jeszcze drugi kinkiet czeka. Pięknie. A my patrzmy, co tu się dzieje.
I on, i on to z czterolatka.
Kami robią.
Słuchajcie, tu mamy Gutka, mamy tą otwartą przesyłeczkę, kochani. Przyszła do nas Sońka. Sońka, chodź tu. Sonia, chodź, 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 daj łapkę. Chodź, przywitaj się. Ach, nie chcesz, to nie.
Nie piszę od
Słuchajcie, kochani, nie piszę od kogo, dlatego będziemy próbować szukać od kogo. Najpierw zobaczmy ten album. Czy to jest album pusty? To jest pusty album Match Attax, słuchajcie. Czyli w tym momencie będziemy chcieli go odsprzedać, rozumiem, jeżeli będzie ktoś zainteresowany, bo jeden chyba taki mamy, a może nie z tej edycji, już sam nie pamiętam. Co, kochani, mamy? Mamy Kick Ita i to jest kick z piąty z maja dwa tysiące czternastego. Co w tym kicku były, że my go nie mamy? Nie były te trzy limity, Hazard i naklejki chyba jeszcze były, jak dobrze pamiętam. Dokładnie tak.
plakaty.
Natomiast no dobra, mamy kika, bardzo się cieszymy. E, mamy też mamę. Dzień dobry, mamusiu. Weszła mamusia do nas. Uuu, już się nie ucieszy, bo już graliśmy w nogę. Przyszła mamusia. Teraz słuchajcie, mamy tutaj z Champions League albumik trzynaście czternaście, słuchajcie. Puściuteńki, czyli super do... Nie, jest tu parę rzeczy. Nie, puściuteńki. Jest kilka naklejeczek, ale dosłownie naprawdę kilka tu pojedynczych z Borussii widzę. I są karty. I Guteczek na mnie pokazuje. Uwaga, bo widzę tu jakąś kartę, dużą mikselkę. Raz, dwa, trzy, zgaduj, co tu jest.
E, Silva.
Widziałeś? Ciach. Aha, cwaniaczku, już ją dawno widziałeś. Mamy Silwę do fototapety. Lecimy dalej. Co tu się, Gutku, pojawia? Bazóweczki odkrywamy tylko. Ja tu wyłapuję po, na przykład o, Sim de Jonga Star Playerka wyłapałem. Teraz słuchaj, lecimy bazóweczki, lecimy bazóweczki, lecimy bazóweczki. Jest Messi. Co ten Messi tu ma? Nie wiem, czy mamy, czy nie. Kiedyś o Messim zrobimy reportaż. Mamy jego kart troszkę. Patrzcie, o Messi tu jest w żonglerce.
Messi.
Messi w żonglerce. Gutek wczoraj się zapalił pobijać rekord i, i padł przy ilu? Przy dwieście?
trzydzieści jeden.
dwieście trzydzieści jeden. Biedny bardzo przeżywał, bo się zaparł, żeby zrobić trzysta przy, do wyjazdu do was, ale za to codziennie po troszkę ćwiczymy i któregoś dnia nawet nie będzie wiedział, kiedy zrobi. Słuchajcie, ja tu lecę, bo tu są same cały czas bazóweczki. Dlatego bazóweczki przelatujemy szybciutko, kochani, bo wiecie, że z wymianami u nas teraz jest bardzo kiepsko. W tej chwili skupiamy się troszkę na odsprzedaży naszej kolekcji, żebyśmy mogli do was pojechać. Jak pamiętacie, już pierwszą miejscowość mamy tak obcykaną, jedziemy w Wielkopolskę.
Ale powtórki. No bo, no bo da...
Kroją się kolejne miejscowości, ale będziemy was na bieżąco o tym jakby informować.
Y, tato.
A tu się pojawiają specjalne, czyli Gutek je pokazuje teraz. Zobaczcie, jest Manchester, jest Fellaini, jest yy, Robben, mamy Hamsika, Reinę, Buffona, tam się Courtois pojawił. Słuchajcie, Courtois wraca do Chelsea, się dowiedziałem. Tu jakieś piękne ciekawostki świecące. Co to jest takiego?
Eden Hazard Limited Edition.
Ale pokaż go, co to za limitka jest. Zobaczcie, jaka piękna karta, ludzie. Czekaj, co to jest? To jest Match Attax niebieski. Takie coś chyba pierwszy raz w domu mamy, co?
Y, nie, limitkę pierwszy raz.
No właśnie mówię, takiego Edena Hazarda sto procent jest pierwszy raz. Kochani, no piękna, naprawdę piękna karta. Dziękujemy. Ujawni się nasz piękny niewiadomy, bo nie wiemy, od kogo to dostaliśmy.
Van Persie, Cavani,
Natomiast jest, jest Van Persie, jest Cavani Star Player. Słuchajcie, z dwanaście, jedenaście dwanaście. Aha, Rising I F, Terry, Royce się nam pojawił.
Ajax, Terry. O, dochodzi do albumu.
Jest topka lewego.
Dochodzi do albumu.
Topka lewego nie dochodzi, bo topkę lewego trafiłeś przecież w tym, nie?
A, w paczce.
Szkoda, że troszkę rogi ma trafione, cholerka. No super fajna karta, natomiast troszkę nam się przytrafiła. E, ale to nic, no zdarza się. Zdarza się, tu coś jest, tak.
Ja biorę te.
E, Gutek sobie patrzy, a ja wam jeszcze powiem tylko tak, kochani, że e, pierwszą miejscowość już mamy do wyjazdu załatwioną, kolejne będą się pojawiać, będziemy was informować, tak jak mówiłem.
No bo box od razu.
Tak, tam jest boks, który właśnie żeśmy odłożyli, Kudłaty go wylosował, ten boks jedzie do, do Wielkopolski. Słuchajcie, pierwszą trasę zrobimy gdzieś w kierunku morza, drugą w kierunku gdzieś tam, myślę, centralnej Polski, Krakowa, może Warszawki. Słuchajcie, Ola John, jest tutaj Kosecki. Ja nie komentuję, bo mówię dużo, a Gutek w tym czasie pokazuje. Słuchajcie, filmik nagrywamy dzisiaj, czekając na mecz o dwudziestej drugiej, ponieważ jutro jesteśmy, tak, jutro jesteśmy na, na treningu, Guciu, gdzie?
Pierwszej.
W Zagłębiu Lubin, a w Zagłębiu jutro mamy najprawdopodobniej, dzisiaj, dzisiaj mieliśmy dzień luzu, natomiast yy, yy, wczoraj, tak.
No. Dzisiaj byliśmy na A, wczoraj.
Natomiast yy, jutro najprawdopodobniej będzie zakończenie sezonu w Zagłębiu, także yy, jedziemy...
No to Fernandinho,
Jedziemy na ostatni chyba trening tutaj przed wakacjami.
Xavi, Celtic, Milito, Szczęsny, Banana.
Potem Zagłębie ma przerwę, my będziemy jeszcze mieć turniej w Niemczech i startujemy w Polskę. Słuchajcie, też coś się ładnego świeci tutaj. Słuchajcie, najgorsze, że nie wiemy, od kogo to jest. Nie wiemy, jak to opisać. Prosimy po tym filmiku, żeby zgłosił się do nas ktoś. Spadaj stąd, kudłaty ryjku. Idź kopaj piłeczkę.
Tato, Jagiellonia.
Idź, pokaż jeszcze raz, jak kopiesz, no.
Tato!
Patrzcie, jak ładuje. Jak, ale on już z prawej nogi. Jak, jak Gutek wali lewą, to on prawą. No, czekaj, Gutek. No i ognia, no, ognia. Ciach, patrzcie, jakie sadzi gnioty. Trzy latka, rewelacja. Będzie też pociecha, będziemy mieli co robić.
Tato, pa, Rio de Janeiro.
Słuchajcie, wróciłem tutaj, bo się pojawiły naklejki z Jagi.
Rio de Janeiro.
Z Rio de Janeiro mamy połowę stadionu.
Trójka.
Eee, pojawiły się naklejeczki.
Badu. James, Tolsen, Ibrahimovic, Gomez, Buffon, Balotelli, Eduardo,
Tu jeszcze przelecę, bo tu są bazóweczki. Tu jest jakaś bazóweczka starszej edycji. No kochani, nie wiemy, od kogo jest ta przesyłeczka, także naprawdę bardzo prosimy o, o kontakt, dobrze?
Jairzinho, Valdivia,
Zobaczcie jeszcze raz na spokojnie, tu jest troszeczkę, ja to spróbuję potem poukładać, natomiast w pierwszej kolejności na pewno czekamy, żeby się nam ktoś ujawnił, kochani.
Modric.
Taka duża koperta, ładny charakter pisma, muszę powiedzieć, że ja takiego charakteru nie mam i raczej mieć nie będę. Patrzę na czas, że mamy dziewiątą minutę, w związku z tym, kubeczku, uwaga, otwieramy przesyłeczkę od Krzysia S jeszcze.
Masz otwartą.
Nie, nie, to jest do otwarcia. Przesyłeczka od Krzysia S. Słuchajcie, po co my to robimy?
Z Dębrzna.
Po to, żebyście mieli na, na jutro co pooglądać, kochani, bo my jutro w Lubinie, także z Dębrzna, tak, dokładnie.
Tato, z Dębrzna.
Yy, czekaj, Krzysiu S już nas długo podpytywał. Krzysiu chciałby bardzo, żebyśmy do Dębrzna przyjechali pograć w, w piłę z wami na Orliku.
A pojedziemy.
Słuchajcie, yy, prosimy o propozycje. Bardzo ciekawe pomysły wrzucacie nam na privie. Czy to w formie meczyku, czy na przykład pogramy w konkurs poprzeczek, czy, czy zrobimy jakiś konkurs żonglerki. My może weźmiemy troszkę kart ze sobą na jakieś nagrody, kochani.
Niespodzianka. Gratis.
Gratis na potem, niespodzianka na potem. To ci, Krzysio.
Już nic nie ma.
Otwieraj w takim razie niespodziankę. Gratis.
Gratis.
A, gratis ty zarazo jedna. No to dobra, otwieraj. Gutek dzisiaj dostał od mamy Portugalię, numer siedem, proszę pokazać. Babcia dała taki fajny komplecik, tak?
Mama.
Mama? A mama. A mama mi skręciła, że babcia. To jest mama. A nic, nic. <laughs> Do...
Portugalia.
<laughs> Dawaj. Gutek cię sprzedał, mama. Portugalia siódemka, dawaj. Mama kupiła na koniec roku szkolnego, nam wkręcała, że babcia. E, co tam mamy? Co to jest? Mamy gratisy i to jakie piękne. Ludzie, patrzcie, co tu się dzieje.
Czekaj, czekaj.
Ignaczak to jest siatkarz. Siedem asów w talii z Orlena. Jakieś karty. Słuchajcie, tutaj widzę karty z... Krzysiu, wiesz co? Tu widzę... Tu, tu są bazóweczki.
Patrz.
To leć szybciutko. Tu są bazóweczki, bo się nam czas na filmie kończy. Zobacz te specjalne. Zobaczmy, co tu mamy. Czekaj powolutku, bo może komuś potrzeba. Jest Forest, jest Villa, jest Sanchez na Risingu, Mandanda i bazóweczki. Dobra, bazóweczki idą na bok. To jest Ignaczek, nie wyciągaj, synuś. To jest fajna pamiątka, taka inna karta.
Podpis!
Ty! Tylko nie wiemy, czy to jest podpis z Ksero, czy to jest podpis z ołówka. Eee, wiecie co? Tak pod kamerkę to ja chyba nie...
Zobacz bez kamerki.
Nie wiem, czy to jest... Czy to jest Ksero, czy to jest podpis. No nic, dopytamy w takim razie. Słuchajcie, Guciu, otwieramy niespodziankę jeszcze, proszę.
Jak sobie.
Dawaj, od Krzysia jeszcze niespodziankę, dawaj. Yy, wrotek nie ściągaj, bo zaraz będą dalej jeździć.
Wiem, założyłem.
Pojedynek się skończył remisem jeden jeden. Gutek z Nadią.
Ja z nią dokończę ten mecz.
Oni se ten mecz dokończą, dokładnie. Natomiast mówię, my mamy dla Was drugi filmik, który Wam zaprezentujemy jutro, czyli to będzie środa. My będziemy na treningu, kochani. Wybaczcie nam, że nie od... od... Co? Wybaczcie nam, że my Wam... Ojeju! Dawaj, dawaj tam, dawaj tam ty.
Jak on tam...
Ty.
Jak on to tam wsadził?
Kurczę, ale wiesz co? Popatrz, ktoś mu go podniszczył. Jest pięknie zabezpieczony.
Tato. Tato.
Słuchaj, no wiesz co?
Stan.
Zobacz, ale popatrz, jaki piękny Krystian, tylko ktoś go podniszczył. Ludzie, zobacz. Ty go pięknie zabezpieczyłeś, natomiast ktoś przed tobą skatował taką kartę. Ludzie, no powinniśmy normalnie...
E, oj, oj, oj. Piękna karta, naprawdę, kochani, piękna, cudowna karta, natomiast żal serce ściska, że jest trafiona, jest przełamana przez środek. O tak, pod tym kątem będziecie widzieć. No coś strasznego, słuchajcie.
Zobacz, jaka fajna to.
Natomiast, nie, bo to jest opakowanie z legitymacji, Guteczku, szkolnej. Tak, tatuś jak był mały, to takie same były historie. Ale zobaczcie, jaki fajny pomysł na zabezpieczenie takich fajnych kart. Krzysiaczku, bardzo Ci dziękujemy. Dawaj ciach dla Krzysia. Teraz dawaj ciach dla nieznajomego. Kochani, w tym momencie będziemy...
Nie, nie znajomego, bo jest...
No dla nieznajomego, bo nie wiemy, od kogo jest ta przesyłeczka. Nikt nic nie mówił, nikt się nie dopytywał, po prostu przesyłeczka przyszła. Jak pamiętacie, w poprzednim razie otworzyliśmy ten album z bazóweczkami. Jeszcze nie przelecieliśmy tego y, dokładnie, co tam w tych bazóweczkach jest, natomiast wszystkie risingi, star playery i specjalne karty Wam pokazaliśmy. Natomiast tych bazóweczek też tu jest masę, a potem się tym zajmiemy. Także co, w tym momencie, Guciu, żegnamy się, tak?
Która minuta?
Jest minuta trzynasta, misiu, natomiast nie będziemy więcej otwierać, bo tatuś na te otwarte paczki musi podsyłać, a no nie chce się zakopać. Tu musimy stąd zabrać. W tym pomieszczeniu niestety karty nie będą mogły być. Także słuchajcie, uciekamy, żegnamy się z wami. Zobaczcie zrzut naszego monitorka, jesteście cały czas, piszecie, pojawiają się nowe wiadomości. W miarę możliwości, kochani, staramy się wam na nie odpowiadać. Aha, i pamiętajcie, licytujemy A W O. Jak ktoś y, chciałby od nas odkupić, to bardzo, bardzo prosimy.
A za ile?
To jest licytacja, Guciu, czyli będziemy patrzeć, kto tam nam y, w, w jakieś pieniążki y, wygeneruje za niego, pomoże nam w wyjeździe. Proszę wracać do meczyku, a my kończymy. Na razie.
Nadia!
Nadia, dawaj! Druga połowa, dokończacie. Mama, gramy, ale gumową piłką. <laughs> Mama mówi weź, mama nie chce być w telewizji. Na razie.